Tak, witajcie, ahoj marynarze! Witamy, no co, jak co roku na imprezie z okazji ostatek, to się chyba tak nazywa, no, ostatek. Bawimy się jak co roku przednio. Jak było, będziemy mogli powiedzieć rano, ale lepiej, żeby tego nie nagrywać. No dzisiaj jest wspaniale, ludzie co roku się jak najlepiej ubierają, jest dycheć tak naprawdę, no widać, widać. Ja nie wiem, czy my jesteśmy w ogóle normalni, ale no.
Jeżeli chodzi o 13 lutego, to złotymi zgłoskami się zapisze w babickiej historii, jeżeli chodzi o bal karnawałowy, no jak co roku zresztą, nie?
Tak jest, no, zresztą po 12 mamy dzień walniętego, więc coś walniemy, no, dla kobiet zamówimy jakąś piosenkę.
Zdecydowanie tak.
Tak, tak.
Tutaj chciałem jeszcze powiedzieć, że nie dość, że w Straży Pożarnej robimy tą imprezę, to jeszcze mamy DJ-a Strażaka, który, że tak powiem, jest rzeczywiście strażakiem.
I tak jest, no to strażaków też wszędzie pełno, żółwie też strażacy, no niestety gaszą tam różne sprawy, no ale ogólnie jest git. Bawimy się dobrze co roku, niech żałują ci, co mieli przyjść, a nie przyszli. Bo nie wiedzą, co tracą, dowiedzą się, jak zobaczą ten film.
Dokładnie.
Jest naprawdę tak. Albo i tak, albo i tak, o, tak jest. <laughs> No, a ma już jest drugi gitara.
A generalnie tak.